Mówi, że jej najnowsza płyta Błysk to pop na własnych zasadach bez ograniczeń. Co to znaczy, jaka jest na scenie i jaka jest prywatnie? W tym odcinku Kawki z gościem jest Karolina Stanisławczyk. Dzień dobry, Karolino.
Hej.
No to tłumacz, o co chodzi z tym, że to jest pop na własnych zasadach bez ograniczeń, jeśli chodzi o twoją nową płytę Błysk.
Błysk to płyta, na której się tak totalnie otwieram i jestem w sumie tak w stu procentach sobą. Staram się słuchać swojego ja i tego, co ja czuję, swojej duszy. I może to właśnie o to chodzi w tym wszystkim, żeby być taką nieidealną sobą.
A twoja definicja popu, bo tak sobie myślę, jak nasi słuchacze i czytelnicy posłuchają, ja już słyszałam tę płytę, to to nie jest taki e, klasyczny pop.
No nie do końca, bo ja lubię, ja też się dużo inspiruję alternatywną muzyką albo indie popem, elektropopem, różne gdzieś tam odnogi sobie przesłuchuję często. I moim zdaniem nie warto się tak zamykać na jeden gdzieś tam stricte rodzaj, na przykład radiowy pop i tyle. Ja szukam w, w muzyce czegoś, co gdzieś tam ko- koresponduje dobrze z moją duszą i każdego dnia trochę inaczej uczu- czuję tą muzykę. Jest to z- zawsze z- gdzieś tam związane ze sobą i ma to jeden kierunek, bo uważam, że jest w miarę spójna ta płyta. E, jest, że jak sobie włączymy ją od początku do końca, to rozumiemy tą historię, ale uważam, że fajnie, że pop to muzyka popularna.
Jest, to prawda.
I tak naprawdę nie ma co się ograniczać. Że jeżeli jednego dnia chcę zainspirować się osiemdziesiątami, to zainspiruję się osiemdziesiątami. I oczywiście to nie będzie to już tak mocno na przykład rockowe czy coś, ale fajnie szukać w popie czegoś, co nas odzwierciedla.
Mhm. No to skoro powiedziałaś o tych osiemdziesiątach i o inspiracjach, to kto cię inspiruje z tych osiemdziesiątów, czyli lat osiemdziesiątych?
A na przykład Eurythmics. O Jezus, uwielbiam. Sweet Dreams. Moja ulubiona piosenka.
Mhm.
Tak. E, ale też stary Michael Jackson, Madonna. Kocham Madonnę.
Czyli zagranica, a polskie podwórko?
Tak. Oczywiście Bajm. Lady Pank.
No tak myślałam, że powiesz o Bajmie i, i o Beacie Kozidrak. E, piosenka, z której ty, e, jak gdyby, od której może nie tyle wyszłaś, ale gdzie, która rozpoczęła taką twoją karierę i rozpoznawalność, to Cliché.
Mhm.
E, I powiem ci, że e, ja ją bardzo polubiłam. E, nie słodzę, ale to, to jest takie moje zdanie, że to jest bardzo fajny hit, naprawdę.
I wiesz co, kiedy usłyszałam ją pierwszy raz i nie wiedziałam jeszcze, że to śpiewa Karolina Stanisławczyk, to pomyślałam sobie, że śpiewa to Margaret.
Mhm. O kurczę, ale to jest komplement. Kocham Margaret, bardzo ci dziękuję w ogóle.
Tak, a natomiast jak słuchałam tej płyty, to skojarzyła mi się z kolei Rosalie. Więc jestem ciekawa, czy, czy to te klimaty.
O! Tak, w ogóle ja bardzo dużo słucham i Margaret, i Rosalii i bardzo lubię ich muzykę, więc bardzo dziękuję, bo to jest naprawdę duży dla mnie komplement. Pamiętam, że nawet jak zaczynałam gdzieś tam z muzyką, jak miałam dwanaście lat, co prawda, ale później był taki konkurs, od czego w ogóle zaczęła się też moja przygoda taka dalsza z muzyką. To był konkurs na Esce, pamiętam, że musisz zaśpiewać piosenkę Margaret, chyba Heartbeat, którą też uwielbiam.
Mhm.
I zaśpiewałam i ja już nie pamiętam, czy ja zajęłam to miejsce, czy nie, ale wtedy odezwał się do mnie taki mój kolega muzyk, teraz kolega, wcześniej jeszcze nie, że czy ja bym nie chciała z producentem i z nim, bo jest gitarzystą, porobić muzę, bo mam fajny głos. I od czego się, od tego się wszystko zaczęło. By the way, Margaret zawsze podziwiałam i zawsze mi się podobała jej muzyka. I ostatnio nawet miałyśmy okazję się spotkać w studiu u niej tak naprawdę w domu, więc to jest niesamowite wszystko, że tak się potoczyły te losy, bo nigdy bym sobie wcześniej tego tak nie wyobrażała.
Czyli rozumiem, że będzie jakaś współpraca z Margaret.
Możliwe, możliwe nie współpraca, ale możliwe, że gdzieś tam z K C Z-em próbowaliśmy swoich sił, jeżeli chodzi o muzykę, o tworzenie wspólne.
O, czyli, czyli rozwojowo jest.
Mhm.
No właśnie, Karolina, w jakie ty nurty, gatunki muzyczne chciałabyś powędrować? Bo ja tak sobie myślę, że skoro ten pop uważasz za taki, no, jakąś taką bazę, podstawę, którą gdzieś tam po swojemu kreujesz, zmieniasz, no to gdzie byś chciała iść dalej?
Mhm. Raczej bym nadal gdzieś była w tym popie, ale bardzo e, inspiruje mnie na przykład indie pop, bardzo e, lubię też, tak jak mówię, alternatywną muzykę, to cały czas gdzieś się przewija w moim życiu. E, lubię też słuchać, ostatnio mam jakąś fazę na hyperpop, e, w taką bardziej stronę też taneczną, ale trochę mocniejszą. E, zobaczymy tak naprawdę. Cały czas gdzieś tam jestem w tej pierwszej, w tej drugiej płycie teraz, której, którą wydałam, w Błysku, w tej erze mojej, dlatego skupiałam się na tym, ale myślę, że powędruję w te strony bardziej nadal popowe, ale będę gdzieś tam szukać sobie wokół tej też alternatywy.
Mówi się, że y, druga płyta jest tą najtrudniejszą, najgorszą do przygotowania. Jak to było z tobą?
Tą płytę w ogóle szykowałam dwa lata, także to był długi <laughs> czas i nie było zawsze łatwo, bo ja jestem dosyć taką osobą, która dużo analizuje. I wszystko tak naprawdę, co zrobię, to muszę przemyśleć trzy tysiące razy, czy to na pewno to. Co czasami utrudnia, bo myślę sobie, że nie można aż tak podchodzić szczegółowo, bo jest coś fajnego, a później tak to przekombinujemy, że już naprawdę nie wiemy, czy to było to, czy nie. E, ale uważam, że fajnie, że trwała też tyle czasu. Wyciągam z tego plusy i minusy oczywiście są, ale wyciągam z tego plusy, bo przynajmniej tak skończyłam ją, że czuję, że jest w jakimś stopniu dopracowana.
Mhm. Czy to jest tak, że ty jak pracujesz nad jakimś kawałkiem, to tak ciśniesz do oporu, czy w pewnym momencie mówisz, dobra, stop, wychodzę, yy, daję temu chwilę odetchnąć, wystygnąć i patrzę zimnym, chłodnym okiem?
Zawsze cisnęłam do oporu, ale teraz zaczęłam tak już myśleć chłodno, z takim chłodnym podejściem podchodzić do tego. I właśnie też zaczęłam nagrywać sama w domu y, do różnych bitów, na przykład dostaję od znajomych producentów. Y, I sobie tak szukam, analizuję, jeszcze chwilę z tym posiedzę i daję sobie taki spokój, trochę taki oddech daję sobie, bo też ciśnięcie do oporu nie wiem, czy jest tak w stu procentach dobre.
Mhm. Sama piszesz teksty?
Tak. Sama piszę teksty, bardzo lubię to robić. Ostatnio miałam taki czas, że nawet też w moim promującym singlu płytę Oh My God pomagała mi trochę pisać Anastazja Maciąg, moja koleżanka, też wydaje super muzę. Akurat to było tak spontaniczne, bo pamiętam, że widziałyśmy się jakiś chyba w, w dzień wcześniej i mówię, dobra Anastazja, to może wpadniesz, to mi pomożesz, bo ja czuję, że będziesz miała super, super pomysł też do tej piosenki.
Mhm.
No i tak się spisałyśmy, mówię, dobra, no to, no to zróbmy coś razem. Zresztą też, że kiedyś pracowałam z Anastazją przy innych projektach i uważam, że jest super artystką i świetnie potrafi napisać też tekst nie tylko sobie. Ale na co dzień piszę sama teksty. Teraz mam takie, takie poczucie, że nawet fajnie, gdy ktoś mi pomoże, bo uważam, że czym wiele, czym więcej głów wokół i pomysłów, taka burza mózgów się robi, to można też dużo fajnego z tego wyciągnąć.
No to jesteś przeciwieństwem wielu artystów, bo wielu artystów woli się zamknąć sam, samemu w studiu czy tam w swoim pokoju pisać i nie lubi, jak ktoś im wchodzi w paradę i dopisuje cokolwiek.
Tak może też być. Ja akurat właśnie mam takie, mm, takie podejście do tego, że To jest inspirujące. To jest inspirujące, jak ktoś mi na przykład mówi, a może w ten sposób? I ja już łapię inną perspektywę, bo każdy tak naprawdę czuje inaczej muzykę i każdy in, in, inaczej nawet historię odczytuje niektóre.
Mhm.
I to jest super, że można tak wiele wyciągnąć od jakby innych ludzi i też dać im coś od siebie.
A wolisz e, tą drogę, że najpierw jest muzyka, później tekst, czy najpierw tekst, później muzyka?
Zawsze działam, że najpierw muzyka, później tekst.
Mhm.
Ale czasami mi się zdarza, na przykład jak zasypiam i często mam, akurat miałam wczoraj bezsenną noc, <laughs> troszeczkę, nie wiem dlaczego, ale tak wyszło. Może nie wiem, to w gwiazdach coś jest, nie tak? To mam coś takiego, że na pewno zapisuję sobie, w głowie mi się pojawiają jakieś pomysły i w notatniku po prostu mam mnóstwo notatek, w których mam różne teksty i przemycam je właśnie do niektórych piosenek, że tak po prostu sobie coś mi się pomyśli przed snem, że a to bym chciała taki tekst.
Mhm.
Ale często najbardziej, znaczy najwięcej pracuję gdzieś tam, że najpierw jest muzyka, najpierw tworzymy klimat, żeby... No bo ja też lubię odnosić się do klimatu piosenki tekstem. Lubię też taki kontrast i na przykład w kliszach jest coś takiego, że niektórzy ludzie mi mówią, że ale to jest wesoła piosenka. Ale to wcale nie jest wesoła piosenka. O, to jest piosenka o rozstaniu. Ale tutaj działa taki klimat na ludzi, że to jest taneczna piosenka, że to jest taka trochę hymnowa, taka melodia.
Mhm.
I tutaj się wydaje, że ona jest radosna, ale fajnie działa ten kontrast. I lubię właśnie dopasować sobie tekst do emocji, którą jest muzyka.
W Cliché śpiewasz, masz taki wers, że gadam, a powinnam milczeć.
Gdy powinnam milczeć.
Nie? No to rzeczywiście taka fa- taki fajny kontrast i sobie myślę, że często my kobiety przy rozstaniach zamiast pomilczeć, to gadamy.
Tak. To prawda. To prawda. Ja to ciągle gadam. <laughs> Powiem ci, że ja nie potrafię się uspokoić często.
Jak się rozstajesz?
O tak, no. Lepiej ze mną się nie rozstawać.
A dużo masz tych rozstań na koncie?
No, troszeczkę.
Okej.
<laughs>
To za chwilę o tej prywatnej stronie porozmawiamy, ale wspomniałaś o tych osiemdziesiątach. Ty jesteś podobno fanką klimatów retro i wszystkiego, co
O, kocham retro. Kocham retro w ogóle w modzie. Bardzo mi się podoba. Teraz widzę, że też Sabrina Carpenter wykorzystuje bardzo modę z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, właśnie trochę takie pin-up girl. Bardzo to jest urocze. Podoba mi się to. Też lata siedemdziesiąte fajne, takie hipsisowskie rzeczy. Właśnie kowbojki, czy nawet to tak właśnie dzisiaj sfitowałam.
Mhm.
No, bardzo mi się podoba taki powrót. Gdzieś nawet w Atramencie, w teledysku do Atramentu reżyserowałam go razem z Dawidem Ziębą, moim przyjacielem. I to była największa zabawa ever. Po prostu kocham ten teledysk, dlatego że odnosi się do wszystkich filmów, które ja bardzo lubię. Jest tam scena z, ze śmiercią jej do twarzy.
Uwielbiam ten film. E, to w ogóle czarne komedie bardzo lubię. E, jest tam scena z Nagiego Instynktu i w ogóle tam z Kamilem Nożyńskim, z tak, Safulem jestem tam.
Z Safulem.
E, bardzo lubię Ślepnąc od świateł, więc byłam zaszczycona, że też był ze mną na tym teledysku. E, I właśnie odgrywam gdzieś tam scenę z Nagiego Instynktu i uważam, że to jest taka ikoniczna scena. Bardzo mi się podoba w ogóle też Sharon Stone tam.
Mhm.
E, jest tam, co jest jeszcze? E, Uwierz w ducha, tak jak jestem u wróżki tam. Więc ja bardzo, bardzo lubię i filmy, i starą muzykę. Znaczy starą, no taką ponadczasową, ale retro.
Retro. Mhm. No tak.
Bardzo.
Evergreeny tak zwane.
Tak. <laughs> Bardzo mi się podoba ten klimat.
Możemy to tak nazwać. Mhm.
Naprawdę.
Yy, a samochody też retro?
O tak, tak. Nie, nie znam się na samochodach, <laughs> ale jak patrzę i widzę na przykład, nie wiem, na jakichś wystawach albo jedzie gdzieś przez miasto taki nietypowy, czerwony e, samochód, na przykład jakiś Mercedes z otwartym dachem.
I podobno,
Bardzo mi się to podoba.
no właśnie to chciałam powiedzieć, że podobno tylko czerwone auta.
Czerwone, czerwone, tak jak będę chciała kiedyś sobie kupić auto takie, to czerwone.
A to skąd, skąd ta pasja do tego i uwielbienie tego czerwonego?
No takie kobiece to jest sexy. Bardzo mi się podoba, że to właśnie ma taką moc, taką przyciąganie. Moim zdaniem ten patrzysz, no nie da się przeoczyć tego koloru.
Mhm. No dobrze, to skoro o tej kobiecości napomknęłaś, no to nie mogę cię nie zapytać, jaka jest twoja definicja kobiecości? Jak, czym dla ciebie jest kobiecość?
Pewność siebie. To, żeby być po prostu odważną swoich ruchów, swoich działań, żeby wiedzieć, co jakby chce się powiedzieć, co się odczuwa, żeby to pokazywać. I to jest właśnie dla mnie taka pewność siebie.
Zawsze byłaś pewna siebie?
Nie. Nie, ja nawet czasami teraz myślę, że nie do końca jestem taka pewna siebie, jaka powinnam być.
No dobra, a co, co sprawiło, że jednak trochę tej pewności nabrałaś? No bo wiesz, występujesz czasem przed milion, przed tysiącami, milionami osób na koncertach, więc coś się musi działać.
Ja jestem, powiem ci, że jestem trochę dziwnym przypadkiem człowieka.
<chuckles>
No, dlatego, że ja jak wchodzę na scenę, to jestem zupełnie inną osobą niż jak jestem w domu.
Bo? <chuckles>
I ja nie wiem, jak ten przełącznik działa u mnie, ale wszystkie moje zmartwienia i wszystko odchodzi. Nagle jestem po prostu tak sceniczny zwierz. <laughs> Ale wiesz, czuję się zupełnie inaczej.
Mhm.
A w domu na co dzień, ogólnie na co dzień, jestem bardzo taką spokojną, raczej czasami nawet wycofaną osobą, obserwującą, raczej obserwatorem niż gwiazdą towarzystwa. Na imprezach też raczej, no dobra, spędzam dużo czasu na parkiecie, ale nie, nie jestem osobą, która wchodzi i od razu robi po prostu wow, patrzcie na mnie. W ogóle nie, kompletnie nie.
Show. Mhm.
Oczywiście moja pewność siebie, tak jak mówię, polega na tym, że wiem, czego chcę w życiu, że o, nie boję się mówić o swoich uczuciach i to jest dla mnie pewność siebie, ale I zupełnie jestem inną osobą na scenie, jak i w życiu.
Wzdychają ci fani do ciebie, czy serce jest zajęte i mogą tylko powzdychać? Czy jesteś jednak wolna?
No, powiem ci, ale zadałeś pytanie.
No, co, coś, coś o prywatności musimy wiedzieć.
No, powiem ci, że teraz mam trochę zajęte serduszko.
Okej, czyli można powzdychać tak platonicznie.
Tak, tak.
No dobrze, i co mam życzyć? Powodzenia w tym związku? Czy, czy to też będzie szybkie rozstanie, <laughs> tak jak poprzednie?
<laughs> Oby nie, chociaż może napisze się piosenkę. <laughs> Nie no, nie, raczej jest spokojnie dobrze, no.
Okej. Jaką ty jesteś osobą? Już powiedziałaś mi, że na scenie sceniczne zwierzę, w domu taka wycofana obserwatorka.
Mhm.
No ale jaka jeszcze jesteś? Jak byś siebie określiła?
Jakbym siebie marzycielka. No, naprawdę. Jestem totalną marzycielką, czasami z głową w chmurach. Z drugiej strony bardzo emocjonalna. Bardzo. To mi się wydaje, że też przez to łatwiej mi może się tworzy piosenki, bo gdzieś te emocje przelewam, przy, przenoszę na, no nie mówi się na papier, ale tak naprawdę na, na piosenki.
Hmm.
Wrażliwa. Bardzo wrażliwa i romantyczna dusza.
Tą piosenką, hitem Cliché postawiłaś sobie dosyć wysoko poprzeczkę, bo to był przebój, no nie ukrywajmy. Mm, właśnie, czy to było tak, że ty się go bałaś, że potem już tak, no może coś będzie, może nie będzie, czy w ogóle nie myślałaś o tym i szłaś w, szłaś w swoje?
I tak i nie.
O.
I tak i nie. W sensie nie bałam się, bo nie, nie, ja... To była jedna z pierwszych moich piosenek, którą wydałam. Z takich moich początków. I to było trochę zaskakujące dla mnie. Z, z totalne zaskoczenie, bo nie... Totalnie się nie spodziewałam tego, że to tak wystrzeli i wow. W ogóle byłam, siedziałam sobie w domu i ktoś mi mówił, ty Karolina, widziałaś w ogóle, że zagrali cię w Esce? I mówię, tak, serio? <laughs> I w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje za bardzo.
Mhm.
E, I myślę, że to był i dobre, i złe. Później dopiero gdzieś tam, może nie zaczęłam się bać, ale jakby widziałam, że ta poprzeczka jest dosyć wysoko i nie jest łatwo jej przeskoczyć. I to był taki plus i minus tego wszystkiego, że z jednej strony no super, udało się, ale z drugiej strony później analiza w głowie, co zrobić, żeby znowu tak było, tak samo.
Mhm. Bo nie bałaś się trochę tego, że będziesz właśnie autorką i piosenkarką znaną z jednej piosenki, z tej pierwszej? Czasem tak bywa, nie?
Nie wiem, czy się bałam.
Że, że ktoś coś wypuszcza i finito.
Wiem. Tak, wiem. Wiesz co, nie bałam się tego, ale bardziej y, tak swoje ambicje chciałam za, zawsze zadowolić, żeby z, zawsze wyżej, wyżej, wyżej. Może to tak trochę stresowo na mnie wpłynęło, że ja się bardziej stresowałam sama w sobie niż tego warte wszystko.
Mhm. Jak się zaczyna w tej branży, to myślę sobie, że jest pewnie mnóstwo dobrych doradców, wujków, cioć, znajomych, którzy pewnie w jakiś sposób próbują zmienić. Byli tacy?
Tak, oczywiście.
I co chcieli zmieniać?
Wszystko, począwszy od moich włosów, dlatego mam w Cliché inne.
Mhm.
E, chociaż nie, powiem, że nie do końca się dobrze czułam w nich. E, to pod, przez mnie, jaka mam być na wywiadach, jaka mam być e, w życiu, e, dlaczego tak, a dlaczego nie. Albo moją muzykę, jaką powinnam tworzyć muzykę, żeby to się tak udało. I wiesz, i to jest non stop gdzieś tam cały czas. Ale ja już mam swoje zdanie na ten temat. Na początku nie było łatwo, to
Właśnie myślę sobie, że trudno jest pewnie postawić tą granicę, bo tak sobie myślę, że dobra, no może oni wiedzą lepiej, tak, może, może się znają, a może nie, a może wręcz właśnie myślę sobie, nie, no hello.
myślę, że najlepsze płynie z serca i z tego, jakim ty jesteś człowiekiem i jak jesteś autentyczny.
A umiesz stawiać granice? I prywatnie, i zawodowo?
Cały czas się uczę. Jest y, trudno, ale powiem ci, że jest coraz lepiej, tak. Że raczej, raczej bym powiedziała teraz, że tak.
Wspomniałaś o marzeniach, no to nie mogę cię nie zapytać, o czym marzysz?
Marzę o wakacjach teraz. Boże, naprawdę, bo byłam w tamtym roku w Tajlandii. Wszystkim to mówię, <laughs> ale dlatego, że po prostu tak mi się podobało.
Mhm.
E, no i marzę właśnie albo jakiś kamper, gdzieś wyjechać i po prostu być tak wolną na chwilę. Taki odpoczynek. Ale marzę też na przykład o zagraniu Openera. To jest moje marzenie.
Czyli duże koncerty, a nie takie klubowe bardziej cię kręcą.
Mhm. Tak. Bardzo, bardzo, bo, bo wiesz, taka energia zupełnie jest inna na nich. Kocham występować z bandem, zespołem. Kocham tworzyć nowe aranże do moich piosenek. To mnie naprawdę uszczęśliwia, kiedy mogę wyjść na scenę i pokazać ludziom tą energię, którą w sobie mam.
Mhm. A powiedz mi, Karolina, kto był takim, mm, y, takim ogniem, takim zapalnikiem do tego, że ty się w ogóle tym zajęłaś? Był ktoś, kto cię tak zain-, może nie tyle zainspirował, ale popchnął w to, czy ty sama tak od dziecka właśnie sobie?
Sama. Sama, chociaż nie powiem, no w mojej rodzinie dużo było muzyki. Może mój tata nie, nie jest jakiś muzyczny, ale zawsze się interesował muzyką i zawsze gdzieś tam przy najważniejszych okazjach nam towarzyszyła. Moja mama śpiewała trochę, więc też w domu był cały czas muza. Jeżeli chodzi o moją siostrę, to też pamiętam, jak byłam mała i gdzieś tam oglądaliśmy M T V i próbowałyśmy tańczyć i robić, odtwarzać teledyski e, gdzieś tam.
Mhm.
Więc zawsze to było przy mnie, ale ja sama wiedziałam, ja jakoś tak czułam od samego początku. Sama poprosiłam rodziców, żeby mnie zapisali do szkoły muzycznej, nikt mnie do niczego nie zmuszał. Zawsze byli, kibicowali we wszystkim, co robiłam, bo malowałam, tańczyłam. W ogóle to lubię bardzo rysować i bym do tego wróciła, bo to jest jakieś takie odświeżające i daje mi taki spokój wewnętrzny, że włączę sobie muzyczkę i sobie pomaluję.
Mhm.
Ale i tańczyłam.
I robiłam tak naprawdę wszystko to, co czułam, ale ostatecznie to ja miałam to zdanie, co ja wybieram i zawsze czułam wsparcie w tym.
Czy nie słyszałaś? Nie, nie, weź sobie wybierz jakiś taki zawód normalny.
Nigdy. Nigdy. Moi rodzice są moimi największymi fanami, są na każdym koncercie.
Właśnie o to też chciałam zapytać, czy bywają na koncertach.
Na, tak, jak tylko mogą, na wszystkich się pojawiają, plus do tego zawsze pamiętam, że jak byłam w szkole muzycznej, też mieliśmy tam koncerty. Zawsze mój tata, mój tata, bo moja mama czasem miała pracę, ale mój tata starał się zawsze tak zamienić, żeby być na każdym moim koncercie.
A szkoła, do której chodziłaś, to była troszkę jazzowa?
Tak, Komeda, a jeszcze wcześniej chodziłam do Garwolina, do szkoły muzycznej właśnie też tam.
Mhm. No i co z tym jazzem? Odłożyłaś go na półkę, czy może kiedyś wróci w twojej twórczości?
Może, może, chociaż powiem ci, że nie, nie jestem jakąś wielką fanką jazzu, nie wiem, nie wiem dlaczego. Uważam, że to jest mega rozwijająca muzyka i super tak, chociaż czasami lubię sobie posłuchać, wiesz, na przykład jak jest zima, jest taki ładny śnieg na dworze i to wszystko jest takie cozy, no to tak, ale to jest jakoś nie koresponduje ze mną za bardzo jazz, chociaż faktycznie no standardy znam, gdzieś tam musiałam na egzaminach śpiewać, więc wiem.
Mhm. Okej. No dobrze, a gdybym cię zapytała o takie mm, sceniczne marzenie, z kim byś chciała wystąpić, coś zrobić? Wspomniałaś już, że z K C Z-em coś tam się kręci, działa, ale kto jest taką e, gwiazdą, czy na polskiej scenie, czy na zagranicznej, z którą byś chętnie?
Chciała wystąpić. Czekaj, pomyślę. Kocham The Neighbourhood, e, ale już się chyba rozpadli, więc niestety nie <laughs> wystąpię z nimi. E, uwielbiam no Rihannę. Rihannę. To, to, to jest po prostu super gwiazda.
To może jakiś support kiedyś przed Rihanną, jak przyjedzie.
Bardzo bym chciała, bardzo bym chciała.
Karolina, na koniec naszej rozmowy chciałabym cię poprosić o to często proszę, tych, którzy właśnie wydali nowe płyty, żebyś wybrała jakiś cytat, który ci tak siedzi teraz i w głowie, i w sercu, który jest właśnie z tej płyty.
Mhm. Z tej płyty? Hmm. Czekaj. Pomyślę, kurczę, bo mam dużo tych piosenek na tej płycie. Tutaj ze śniegu pomyślałam, tutaj Finlandia to nie. Sweet and Sour. Czekaj, czekaj, myślę. O, wiem, że mam dzisiaj wszystko i nie chcę więcej dram. Jestem jak nie ideał, który świeci niczym skarb.
No to tego ci życzę. Żeby nie było dram, żebyś była ideałem, chociaż nie wiem, czy nie, nie ideałem.
Nie ideał, nie, nie ideał.
Nie ideałem, czyli no właśnie, żeby...
Że, żeby być nieidealnym.
No właśnie, bo to też tak mi wpadło do głowy, że czy musimy być idealni, chyba nie musimy być.
Właśnie nie.
No właśnie.
Oto.
To tego nie ideału i dalszej fajnej kariery na scenie ci życzę.
Dziękuję bardzo.
Państwa i moim gościem była Karolina Stanisławczyk.